Trudna sytuacja przedsiębiorców związana z tym, że przez ostatnie miesiące nie mogą prowadzić swoich biznesów, niepokoi wiele osób. Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury w Sejmiku Województwa Podkarpackiego, uważa, że żadna pomoc finansowa od rządu nie zrekompensuje przedsiębiorcom strat związanych z zamknięciem swoich firm.
Jakakolwiek kwota by się nie pojawiła, to zawsze jest tak, że będzie niezbędna potrzeba dofinansowania szeregu różnych rozwiązań, jeśli chodzi o gospodarkę. Ja myślę, że, że, że te dofinansowania do gospodarki bardzo dobrze, że są, bardzo dobrze, że występują, ale słyszy się, że nie obejmują bardzo wielu dziedzin, które już no, bardzo mocno im doskwiera brak gotówki do funkcjonowania.
Przewodniczący Stefan Bieszczad jest zwolennikiem otwierania wszystkich dziedzin gospodarki, oczywiście z przestrzeganiem obostrzeń sanitarnych narzuconych przez Sanepid.
My relatywnie się zadłużamy i nie daj Boże, następne pokolenia mogą sobie z tym po prostu nie poradzić. I żebyśmy nie byli wystawieni na sprzedaż, obawiam się tego ze wszech miar i tutaj to jest bardzo delikatna materia. My na oślep dzisiaj, na oślep dzisiaj żyjemy na kredyt, a to jest matematyka. Nikt za darmo, nikt nikomu nie daje. I my tylko i wyłącznie pogrążamy się finansowo na następne pokolenia.
Tarcza sześć zero z uwagi na przedłużające się obostrzenia zostanie rozszerzona. Celem projektu jest udzielenie wsparcia przedsiębiorstwom działającym w branżach, które znalazły się w trudnej sytuacji w związku z nowymi zasadami bezpieczeństwa, czy też ponoszących koszty związane z obostrzeniami sanitarnymi.